Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie Pasje Miasto, realizowany dla Miejskiego Domu Kultury. Materiał nagrywamy w Galerii For Arte. Dziękujemy za gościnę i zapraszam Państwa do krainy muzyki. Przede wszystkim do krainy muzyki i do krainy pozytywnych wibracji. Cieszę się bardzo z tej rozmowy, że będę tego gościa miał, bo przyznam się Państwu szczerze, że nasze drogi skrzyżowały się w, na początku lat dziewięćdziesiątych. Gościem moim i Państwa Paweł Derda, ogólnie znany jako Smerda, klawiszowiec zespołu Habakuk. Kupę czasu razem włóczyliśmy się po kraju, koncertowali. Później oczywiście nasze drogi się rozeszły, każdy w swoją stronę, ale po, no nie wiem, dwudziestu pięciu, trzydziestu latach, tak można powiedzieć.
No coś koło tego myślę.
Po trzydziestu latach spotykamy się i rejestruję Pawła, żeby dla potomnych zachować. E, także bardzo się cieszę. Zanim w ogóle o muzyce, bo wiem, że się udzielasz i robisz różne rzeczy, no to e, cykl rządzi się swoimi prawami. E, wiem, że no nie częstochowianin czy częstochowianin?
Urodziłem się w Częstochowie oczywiście, ale mieszkam całe życie w Mstowie oczywiście.
Urodziłeś, czyli w papierach we Mstowie, we Mstowie. To jest w ogóle specyficzna sprawa, bo y, tych derdów we Mstowie jest naprawdę dużo.
Tak, to jest takie popularne nazwisko w, w tych okolicach.
Popularne. Mhm. Powiedz mi jedną rzecz, ty masz jakąś wiedzę dotyczącą swoich przodków? Mam tu na myśli, no jak najbardziej do tyłu, czyli no na przykład pradziadek, dziadek, co oni robili, z czego mieli chleb?
No, dziadkowie od strony taty pochodzili z Cegielni, czyli miejscowości zaraz obok Mstowa, więc tutejsi.
No, głównie ziemią, ziemię.
I to byli rolnicy. Tak, rolnicy, rolnicy, rolnicy.
Mhm.
Natomiast y, dziadkowie od strony mamy, no to już jest lepsza historia, bo babcia jest z Kujaw, była z Kujaw oczywiście.
Mhm.
Babcia z Kujaw, dziadek gdzieś z okolic Piotrkowa, Rozprzy gdzieś tam.
Aha.
Także napływowi.
Napływowi. To jest tak, że ta muzyka to jest obciążenie dziedziczne?
Mam nadzieję, że tak oczywiście.
<laughs> Ale,
<laughs> Że nie przez wiatr na przykład.
ale wiem, no ale wiesz, Ty dorastałeś w domu, gdzie była muzyka, czy
Oczywiście, dziadek był organistą, więc...
organistą był w Mstowie też?
Tak, tak, w Mstowie, w kościele był organistą.
Czyli normalnie chodził do kościoła koncertować na mszę i ty, i ty jak gdyby w tym, w tym duchu dorastałeś?
Tak jest. A ja, a ja na szczęście mama kazała się uczyć na pianinie, więc, więc dałem się, dałem się, że tak powiem, namówić. No i po, po lekcjach, po szkole zawsze od początku, chyba od pierwszej klasy albo od drugiej maszerowałem nie do domu, tylko do dziadków, którzy mieszkali koło kościoła w organistówce.
No.
No i tam dziadek mnie uczył grać na pianinie.
Tam było pianino.
Tam było pianino, oczywiście.
A próbowałeś swoich sił na organach?
Oczywiście, oczywiście, ale to jest inne granie.
Tak?
Dla kogoś, kto obecnie, no, obecnie wolę grać na organach na przykład niż na pianinie.
Zupełnie. Czemu?
A ja wiem, bo tak. Bo tak, jakoś tak odpowiada mi sposób grania.
Wygodnie. Ale na piani- ale wiesz, na, na organach to się gra nie tylko tu, ale też nogami, prawda?
No na szczęście organy w kościele w Mstowie yy, nie są naj... naj...
Najwyższej półki.
Tak jest, no znaczy może półka może jest dobra, tylko że ta półka kiedyś była dobra, a teraz no jeszcze troszkę, wymagają sporego remontu, więc, więc tak naprawdę bas nie gra. Bas nie gra.
Aha, nie gra, tylko, ta, tylko w pi, piszczołki.
Tylko, tylko ręczne. Tylko, tylko, tylko te rękami.
No, no.
Aczkolwiek gdzieś tam, gdzieś tam grałem kiedyś w takim kościele takie zastępstwo małe, no to tam były takie organy nowoczesne, takie elektro, elektryczne, że tak powiem, z, z pedałami, no to trafi, trafiałem.
No, no.
Co, co nieco trafiałem.
Aha.
No. Jak człowiek ma tak ogólne pojęcie, to, to coś tam.
Aha. Pawełku, ale czy to się zdarzało tak, że y, od czasu do czasu grywasz też w kościele na mszy?
Oczywiście. Tak, tak.
I masz ten repertuar obtrzaskany?
Mam ten repertuar obtrzaskany.
Aha, no to <laughs> brawo, to gra.
Nie lubię ślubów.
Tak, czemu?
<laughs> A ja wiem, bo tam zawsze trzeba kombinować coś. Ci skrzypkowie i tak dalej.
Stres jest.
Ten gra w tonacji takiej, a tamten w innej, a ten na altówce, a ten...
Aha, że...
To więc ślubów nie lubię.
Aha, ale tak to sobie radzisz.
Ale tak to sobie poradzę.
Dobrze. Czasów Habakuka nie będę wspominał, bo to dość odległe historie.
Zbowit, to już zbowit.
To już zbowi, tak, to już w ogóle dinozaury, <laughs> kombatanctwo pełną gębą. Natomiast co w ogóle, bo ciekaw jestem bardzo, się z tobą działo, co, co wiesz, no myśmy się spotkali, jak byliśmy piękni, młodzi i, i atrakcyjni. Przez ten czas co, rodzina, dom, dzieci, normalnie, tak?
Tak, tak, tak.
Ale to ile masz dzieciaków?
Dwójkę, dwóch synów.
Dwóch synów, czyli ty męski krawiec jesteś.
No jakoś tak, tak się złożyło.
<laughs> Ale co, i oni też muzykują?
Nie, raczej, raczej nie.
Nie ciągnie ich.
Nie bardzo ich to ciągnie jakoś.
Uh-huh.
A tak zawodowo to jak twoje losy się potoczyły? Co, co robisz?
No zgodnie z moim y, y, podstawowym wykształceniem, czyli magister inżynier budowy maszyn na Politechnice, uczę W F u. <laughs> Czyli jak to, jak to w Polsce, jak to w polskich warunkach, nie wiem czy teraz też, ale tak bywało.
<laughs> Ale to jesteś belfrem, jesteś nauczycielem normalnie tam w szkole w Mstowie?
Tak, tak, tak. Tak, oczywiście.
I to jest twoje główne, główne zajęcie.
I to jest moje główne zajęcie.
A jest poza oczywiście tymi zastępstwami czy tymi mszami, no bo rozumiem, że ty jesteś taki dochodzący organista, czy, czy na etacie jesteś u księdza?
Tak, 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 tak. Przez pewien czas grałem w jednej parafii, ale jakoś, jakoś mi się już... Znu- nie wiem, może nie znudziłem się, ale jakoś czas minął po prostu i, i, i teraz wolę tak yy, do skoku.
Nie, nie. Mhm. Z doskoku. A poza e, tą, nazwijmy tą muzyką liturgiczną, e, robisz coś jeszcze innego?
No, pff, gram z najlepszymi składami na świecie.
<laughs> Poważnie?
Tak, tak zacytuję jednego z jakichś, nie pamiętam kto to w jakimś wywiadzie oglądałem w internecie i któryś tam z tych gitarzystów takich pyta się go prowadzący, no to dużo ćwiczysz? Mówi, nie, w ogóle nie ćwiczę, gram tylko z najlepszymi. No i jak to? Mówi, no włączam sobie płytę tego i tego, no i sobie gram. No to ja sobie gram z najlepszymi właśnie, cały czas, cały czas gram z najlepszymi.
Aha.
No cały czas breakoutem, jestem w składzie breakoutu cały czas.
Aha.
Andreas Vollenweider od jakiegoś czasu lubię i gram, i już wiem jak to zrobić nawet czasami.
Aha.
Oczywiście nie na harfie, ale na gitarze.
No, no.
No i poza to i dużo, dużo różnych rzeczy. Próbuję jazzowe rzeczy grać, ale to jest trudne.
Ale jest na przykład jakaś grupa pasjonatów w Mstowie, że spotykacie się i, i coś tam próbujecie zrobić, czy raczej...
Tak spotykamy się, gadamy, że tak trzeba by coś zrobić i potem się rozchodzimy i spotykamy się znowu. <laughs> I spotykamy się znowu za pół roku i znowu mówimy, że trzeba coś zrobić i się wziąć i później się rozchodzimy i tak dalej.
<laughs> I tak, i tak to życie upływa.
I tak to życie niestety pływa. Od, i, to, i z tego jestem, że tak powiem, no nie bardzo zadowolony, że tak, tak to, tak marnujemy pewne swoje szanse.
Zadowolony.
No na przykład y, przez kilka lat mieszkał y, w odległości czterech kilometrów ode mnie Jarek Puszek, czyli perkusista z Habakuka.
Mhm.
Na strychu miał rozstawione nagłośnienia trochę, perkusje i tak dalej. No i się umawialiśmy na granie, no i byliśmy tam dwa razy kiedyś u niego z kolegami.
No i to wszystko.
I to wszystko przez parę lat. Także
Czyli jednak tak nie ciągnie cię na tą scenę, nie? Czy ciągnie?
no nie powiem, lubi, lubiłem, lubiłem występy, lubiłem, lubiłem grać, lubiłem.
No, no, no. No, ty byłeś showman z tego, co ja pamiętam, że wiesz.
A tak to, no nie, no aż, a może aż tak, to nie, no ale, no ale się grało troszkę.
A, no, no. Grało fajnie.
Troszkę się grało.
No to z jednej strony szkoda, ale może w pewnym momencie ten demon sceny się przebudzi i, i wiesz, Porządnie, tak.
<laughs> Dinozaury polskiego rocka.
I wrócić.
No.
Em, czy poza muzyką i no i wiadomo, no, tą pedagogiką wychowania fizycznego, ty masz jeszcze jakieś inne pasje? Coś takiego, co ci sprawia frajdę i co lubisz robić?
Mm. No dużo rzeczy lubię robić.
Na przykład? No ja wiem, że spać, jeść, pić, no, je, no.
O, spać, tak, lubię, spać lubię, jeść też bardzo lubię. Nie no, jak, jak to, jak to każdy. Lubię czytać książki na przykład.
O, to zatem to pogadamy na ten temat za chwilę.
No i, no i na przykład no, y, moim wymarzonym zawodem, który chciałbym uprawiać, jest zawodowe słuchanie muzyki.
No.
Bo poza tym, że lubię, bardzo lubię, lubiłem i lubię grać muzykę, no to przede wszystkim lubię słuchać muzyki. Po prostu no, potrafię, jak to się niektórzy dziwią z moich znajomych, że potrafię włączyć płytę, położyć się na podłodze, wysłuchać tej płyty jednej strony, drugiej strony, włączyć drugą płytę i tak mogę.
Mhm. Aha.
I mogę tak, no ale nie ma takiego zawodu.
To, no nie ma. Znaczy nie, no może y, krytyk muzyczny, no.
Nie no, kurczę, no. No jakaś muzykologia, no ale muzykologów jest potrzebnych w Polsce siedmiu, a, a chętnych jest, myślę, że więcej, siedem tysięcy, no więc, no więc
No tak. A, a tak. No tak, siedem tysięcy. <laughs> No. Rozumiem. Dobrze, gotujesz?
tak, umiem gotować.
Co najlepiej lubisz robić w kuchni?
W ogóle lubię być w kuchni.
Lubisz być w kuchni.
Lubię, tak. Nie jest to dla mnie uciążliwe.
A masz jakieś takie swoje ulubione danie? Na zasadzie, że najwięcej frajdy ci sprawia przygotowanie, czy to nie ma znaczenia?
Mm. Najbardziej lubię robić to, co lubię jeść.
Czyli?
Czyli na przykład no, makarony jakieś takie.
Mhm.
Makarony ze wszystkim tak naprawdę.
Różne sosy, pasty i tak dalej, tak, tak.
Różne, różne, różne składniki i, no i u mnie nie ogranicza się najczęściej, to jest chyba, nie wiem czy to dobrze, ale nie ogranicza się do trzech składników czy czterech, tylko lubię dużo różnych.
No. Full. Aha.
Także no, lubię, lubię, ogólnie lubię taką dłubaninę w kuchni.
Czyli jeżeli bym cię zaprosił na kolację i podałbym ci na przykład lasagne, to byś był zadowolony?
Oczywiście. I przejrzałbym dokładnie jeszcze, jak to wygląda, żeby samemu zrobić, jeśli będzie byłaby dobra, taką samą, co wykorzystać.
Mm. <laughs>
Oczywiście.
Em, Jest czas na czytanie książek?
Oczywiście, że jest czas.
Jest?
Jest czas. Tylko nie zawsze są chęci.
No dobrze, ale jeżeli w ogóle byś miał się określić jako ten taki bibliofil, to, to co lubisz? Wszystko, czy masz wybrane gatunki?
Chyba y, dawniej lubiłem dużo różnych rzeczy, teraz już, już niekoniecznie.
No.
Gdzieś tam próbuję sobie odświeżać na przykład. Dawniej fantastyki się dużo czytało w, w nasz, czas, czasach naszej młodości.
Mhm.
No to coś tam próbowałem sobie odświeżyć, fundację, coś tam, coś tam, ale no już niekoniecznie. Natomiast takie, takie jest takie mało, mało, mało oryginalne może, no ale lubię polskich.
<clears throat>
Lubię polskich pisarzy.
Pi pisarzy, czyli tak, rozumiem.
Lubię polskich. I tych starych, i tych takich ym, nazywanych współczesnymi, czyli okresu wojny, gdzieś tam takich.
Aha. Powiedz mi, e, film, był jakiś film, który dla ciebie jest ważny? Taki kurczę, który no jest top topów?
No, takich filmów jest sporo. Lubię, lubię filmy.
Sporo oglądasz.
Lubię, lubię filmy, oglądam.
Co byś mi polecił na przykład takiego, co, co ja nie, e, nie oglądałem, a mógłbym, a powinienem zobaczyć? Może.
Przypuszczam, że oglądałeś wszystkie filmy, które ja też oglądałem, bo to, to, bo to tak to...
<laughs> No, tak, tak.
Znaczy lubię, lubię na przykład... Y, lubię film American Beauty.
Aha, no piękny jest.
No bo są różne, wiadomo, różne tematy i tak dalej, ale mnie coś tam...
Tak.
Lubię ten film po prostu, tak, tak mnie nastawia, że tak powiem, pozytywnie, że, że, żeby tak się pogodzić ze światem i tak dalej.
Mhm. Oglądałem pozytywnie.
No to, to lub ten film lubię, ale dużo, dużo innych też, też lubię dużo innych i chętnie oglądam w kółko te same filmy.
Mhm. Mhm. Tak? Czyli nie ma problemu, że...
Oczywiście. Nie, nie, nie.
Znaczy wiesz, ja mam tak na przykład ym, y, z Seksmisją czy z Vabankiem jeden dwa, że oglądałem to chyba z trzydzieści razy i za każdym razem mnie bawi i tak, i za każdym razem.
I jest za każdym razem jeszcze lepsze. No. Młodszy syn zaczął oglądać właśnie takie, takie filmy, takie stare, coś tam, no i, i Misia obejrzał niedawno, pierwszy, drugi raz.
No, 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 no.
No a ja, ja się dziwił, że ja to wszystko znam na pamięć. No znam na pamięć.
Ale to jest, ale wiesz, to jest też em, dziwna sprawa, bo ja swojej córce puściłem Rejs Piwowskiego i nie złapała, nie, nie złapała w ogóle nic.
No. Nic.
Mówi, z, cze- z czego, z czego ty się tata cieszysz?
No Rejs to jest trudny film. <laughs> To jest trudny film.
A ja mówię, no przecież to jest...
To jest każdy gest to jest.
No, no, <laughs>
<laughs> Każdy dialog to jest po prostu, no nie, no, no to...
tak, dokładnie. E, Dobrze, książka była, muzyka była, film był, kuchnia była, m, znak zodiaku, bo ja nawet nie wiem, co to jest ko- koziorożec, czyli styczeń.
Koziorożec. Tak, tak.
To wszystkiego najlepszego, bo było czy było, było, a, aha, no, raczej więcej.
Dziękuję uprzejmie. Było już sam początek stycznia, także już roczek więcej.
Mm, y, u- Masz ulubiony jakiś kolor?
Uuu, jakie pytanie trudne.
No, takie wiesz.
Mm.
Jest? No, tak jak granatowy.
Granatowy, niebieski.
No tak, no wiadomo, jak nauczyciel to jaki może być <laughs> mundurek.
<laughs> Ale nauczyciel W F u, no nie, no to co?
<laughs> No.
No nie nauczyciel, no.
E, Święta Bożego Narodzenia czy Wielkiej Nocy?
A jedne i drugie.
Nie, nie, nie ma znaczenia.
Nie, nie.
Lubisz jedno i drugie.
Lubię, lubię, lubię i te. W ogóle lubię wszystkie święta tak naprawdę.
Mhm. Tak?
Tak, nie przeszkadzają mi.
No to fajnie. Powiedz mi, e, no bo jesteś, urodziłeś się w Częstochowie, mieszkasz w Częstochowie całe życie, ale, e, ale no w tej Częstochowie studia, m, szkoła to, e, szkoła średnia to też?
Tak, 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 tak.
T Z N?
Oczywiście. No nie wiem, nie wiem dlaczego oczywiście powiedziałem, ale tak, T Z N.
<laughs> Czyli i, i co, i technikum budow, budownicze?
Budowa, y, jakiś tam budowa maszyn czy coś takiego, nie pamiętam już nawet jak ta, jak ta klasa się nazywała.
Aha, czyli no bo mechaniczne, czyli jak gdyby pokłosiem tego była ta Politechnika,
Mechaniczne w każdym razie. Tak, z głupoty czystej, no.
tak? A w ogóle ten okres szkoły, to ty w ogóle mile wspominasz, czy to jest, y, raczej...
Tak. Szkoły średniej?
No na przykład, mile, mile.
Tak, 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 tak.
A jakiegoś profesora na przykład?
Kojarzysz, pamiętasz?
Yy, z, tak, tak, paru bym sobie przypomniał. Na, na przykład naszą wychowawczynią była pani profesor Leszczyńska.
Profesor Leszczyńska. Mhm.
Taka już, już, już starsza była.
Mhm.
No to tak fajnie, fajnie, fajnie.
Fajnie, fajnie wspominasz.
Ogólnie ja nie, nie, nie narzekałem. Jakoś tam nie byłem, nie, nie mogę powiedzieć, że byłem geniuszem i orłem.
Mhm.
Jakoś nie, nie przykładałem się do nauki jakoś tam za szczególnie, no ale bez, bez kłopotów zawsze.
Mhm.
Ale nauczyciele mi nie przeszkadzali, że tak powiem.
Wiesz co, mnie zawsze przerażała Politechnika jako studia, ponieważ no, no, skoro Politechnika to ścisłe, mata i tak dalej, bez problemu?
Tak, tak, tak. No, akurat tak. No, akurat podobno są takie teorie, że matematyka i muzyka mają z sobą wiele wspólnego i, i zgadzam się z tą. Matematyka, tak, tak, uwielbiałem matematykę. Nie byłem wybitnym matematykiem, i, ale, ale spokojnie, bardzo, bardzo spokojnie sobie z tym radziłem, więc y, jeśli chodzi o Politechnikę, matematyka i matematykopochodne nie były dla mnie żadnym, żadnym problemem.
Problemem.
Tak ogólnie Politechnika. Tak, no chodziłem na tą Politechnikę. Zresztą, no wiesz, jakie to były czasy, że jak się nie poszło na studia, to trzeba było iść do wojska.
Tak, no wiadomo.
Jakoś nie bardzo się tam widziałem, a nie chciało mi się kombinować, jak tam koledzy z tą służbą zastępczą, coś tam, coś tam.
No, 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 no. Tak, tak.
Więc mówię, nauka, nauka nie przychodziła mi jakoś tam ciężko, więc poszedłem z kolegami paroma na Politechnikę, no i jakoś przebrnąłem przez to.
Sirować. Ciężko. Aha. Ale nie pracowałeś nigdy w zawodzie.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie. Po prostu zrobiłeś studia.
Skoń, skończyłem tą Politechnikę.
No, okej.
W szkole średniej jestem też wdzięczny za to, że tam poznałem na przykład Wojtka Turbiarza.
No tak, no bo on też do T Z T, no.
No to, no to no, nie, zrządzenie losu oczywiście, bo przypadek, bo to, to przypadek taki, że w dawnych czasach, wtedy nie wiem, czy u was w szkole też tak było, były takie praktyki miesięczne zagraniczne.
Przypadek.
My jeździliśmy do Czech.
No, no,
No i naszą klasę wysłali do Czech, a ja i jeden kolega z klasy nie poszliśmy na taki jak, jakiś tam ochab krajowy czy coś i nie chcieli nas zabrać, na tą, nie chcieli nas wysłać na tą praktykę. No i nie wysłali nas. Ale nasza wychowawczyni gdzieś tam była dobry, no, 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 no i z, wkręciła nas z inną klasą.
no.
No i to była klasa pana Turbiarza.
Aha, aha. I tam się poznaliście.
I tam się, i, i tam się poznaliśmy, no i tam już się poznaliśmy w Czechach na budowie, no to już się dość długo, dość długo się już trzymaliśmy razem, że tak powiem.
<laughs>
Byłem jego, byłem jego giermkiem, przez, przez wiele lat byłem jego giermkiem.
No to jakby, jakby.
Giermkiem, szoferem i tak dalej.
Aha.
Także razem spędzili, spędziliśmy dużo czasu.
Jaki jest w ogóle twój stosunek do Częstochowy? Jak ty to miasto postrzegasz?
Trudno mi się też jakoś tak...
Lubisz, nie lubisz? Mm, Podoba ci się?
Myślę, że bardziej lubię, lubię niż nie lubię. Myślę, że lubię. Trudno mi też odnieść się do, do, do innych miast, no bo bywam w Krakowie, bywam gdzieś tam, gdzieś tam, ale i mieszkać w mieście, a bywać to, to są inne, to są różne sprawy.
To są, są no, no.
Na przykład Częstochowa nie, nie przeszkadza mi, wręcz przeciwnie, dobrze, dobrze się tu czuję. W ogóle nie lubię dużych miast, tak, chyba doszedłem do takiego wniosku, byłem wczoraj w Warszawie na przykład.
Aha. Słabo.
Mm,
Tak.
No, nie, nie.
Ja też jak jestem...
Nie mogę się przekonać do tego.
No, no. No.
Natomiast te stare miasta mi jakieś tam bardziej leżą, Kraków, Toruń i tak dalej, ale takie małe miasto jak Częstochowa myślę, że, że jest dobre.
Mhm. Dobra, już tak na koniec rozmowy, czego tobie życzyć?
A wszystkiego, wszystkiego mi życz, Wojtku.
Zdrowia ci życzę.
<laughs> No jak żeby mi się chciało jeszcze wszystko, no, żeby...
Dobrze. To Pawełku, ja ci tak życzę zdrowia, żeby ci się tak chciało, jak ci się nie chce.
O, właśnie.
<laughs> Powrotu na scenę może chętnie bym posłuchał, jak grasz. Ty w Habakuku byłeś klawiszowcem, ale tak naprawdę ten twój instrument główny to gitara, prawda?
Znaczy no w Habakuku na klawiszach grałem wtedy w dawny, w tym pierwszym wcieleniu, nie jak, no to grałem na klawiszach.
W pierwszym, tak.
No później po, po transformacji, no to już, już grałem, grałem cały czas na gitarze, no i, no i tam, i, i szczerze mówiąc, nie wiem, ci, którzy mnie tam lepiej znają, ty mnie też znasz dobrze, więc wiedzą, że ja na przykład re-, za reggae nie przepadałem i nie byłem wielbicielem reggae, natomiast kilka lat grałem w zespole reggae'owym, ale, ale było mi tam dobrze po prostu, dlatego, że mogłem robić dokładnie to, co chciałem.
No, na gitarze. No. No. Mm. Aha, no pięknie.
Mogłem grać tak, jak, tak jak chciałem, nikt mi nic nie mówił, a wręcz przeciwnie, im, im zagrałem bardziej nieregowo, tym, tym było lepiej.
Tym było lepiej.
Także, także dlatego, dlatego tam, tam byłem, byłem zadowolony z tego okresu, naprawdę.
Dobrze. Dobrze, proszę Państwa, gościem moim i Państwa Paweł Derda, pseudonim Smerda, e, patriota z Mstowa, e, dziadek organista w Mstowie, on zresztą też e, przejął jak gdyby schedę, bo od czasu do czasu na organach w kościele również gra. Nie wynajmujcie go do ślubów, bo zatem nie prze...
Bo odmówię zresztą, nie, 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 nie wezmę, nie wezmę, <laughs> nie wezmę.
<laughs> Nie wezmę, nie, nie wezmę. Mój serdeczny kolega z lat młodości. No i cóż, no bardzo Ci dziękuję, Pawełku, że mam Cię w swoim panteonie, także
Dziękuję Ci, Wojtku, i cieszę, że jestem w Twoim panteonie, bo to jest fajny program.
bardzo.
Parę odcin-, nie powiem, parę odcinków obejrzałem.
Tak?
Oczywiście nie, nie wszystkie, no bo tam niektórych ludzi, ale z tymi starymi repami, że tak powiem, których tam wyciągasz różnych, no to, to obejrzałem te stare odcinki i, i naprawdę uważam, że bardzo fajny program.
Nie, no jest dużo. No. Super. Bardzo Ci dziękuję. Do tej kamery machamy. Trzymajcie się, ludziska, pozdrawiamy Was. Pa, pa!
Pa, pa.